Małymi krokami się zmienia. W nim się coś dzieje. Że odbił nawet od pornografii, przestał oglądać filmy pornograficzne. Mówił, że to jest jakby zdradzał żonę. Pamiętam, jak zadałem mu pytanie, zrobiłem sobie bekę z niego. Byłem niedobry, ale się zmieniam, dzięki Bogu. Wiecie, on przyszedł, zaczął czytać Pismo Święte, włączyli goście film pornograficzny, tak zwany czepak, nie? To się tak na to mówiło, czepaki. Nie wiem, skąd ta nazwa. <laughs> I on się odwrócił do ściany. Obrócił się do ściany i on powiedział, że on tego nie będzie oglądał. Wiecie, wszystkich zainteresował. A dobra, nie oglądaj, wszyscy oglądali. Leżeli na łóżkach i byli wpatrzeni w pornografię. No a wiadomo, później musieli się wyładowywać i wszystko na legalu. Nie? 7-, 8-osobowe cele, wszystko na legalu. Nikt się nie wstydzi. Przechodzi do normalności. Albo mówi, że się nie wstydzi.
Nie jesteś skazany. Subskrybuj.